Okej, nie wiem, gdzie skończyłem ostatni odcinek, więc najwyżej będzie spory przeskok. No ale dobra. Lecimy teraz po mapce sobie polatamy trochę. Bo z tego co pamiętam, jak sobie tak latałem na spokojnie zwiedzając mapkę, to doleciałem do jakiegoś miejsca pełnego goblinów i tak dalej, i tak dalej. No dobra, tylko że tutaj te nosorożce mogą sprawić mi mały problem, bo jest ich dużo. I do tego nie wiem, czemu one atakują. Pewnie nie lubią Beziego. O! A tutaj było mnóstwo goblinów, które na szczęście schodzą na strzała. Z kuli ognia. Nie trzeba się nawet męczyć ich ubijaniem. Aha, no faktycznie, teraz idę z drugiej strony niż poza nagrywaniem. Tutaj cieniostwór, którego wcześniej w ogóle nawet nie zauważyłem. Przeleciałem po prostu obok niego. Później wracam, patrzę, o cieniostwór. Skąd on się tutaj kurde wziął? No i <laughs> tutaj zaraz jeszcze jak będę szedł, to powinien być... Tak, tutaj są dwa szablozęby. I jeszcze gdzieś powinien być jakiś imienny ogr. Jakkolwiek to brzmi.
Który jest związany z zadaniem, z tego co widziałem w klanie młota. No ale okej, tutaj widzę, że jest ten żyła rudy, to sobie od razu wykopię. Rudy nigdy dość. <laughs> Dobra. Dobra, tylko gdzie on był? No, kuźwa. Zjeżdżaj mi z tym. Zasłonię mi przeciwników. Przez co za późno ich mogę zobaczyć, albo ich w ogóle nie zobaczę. Też jest taka opcja. Mój frajerzyny zasłonią. O tak, tutaj pamiętam, że poprzednio jak kopałem, to zdobyłem dużo rudy. No, a teraz trochę gorszy łup niż poza nagrywaniem, no ale okej. A nie, tutaj był troll. No w sumie troll też dobry. Tak. Troll też dobry, więc przysmażamy trolla. Znaczy się przypiekamy. Przypiekamy trolla na wolnym ogniu. Żeby nie było, nie? Chociaż w sumie troll nie jest zbyt smaczny. Jak nie mam. Dobra, tutaj jest włochaty bizon. Oj tak, lodowe wilki muszę poubijać. Z prostego powodu, bo potrzebuję tego. Bo potrzebuję ich futer dla jednego z myśliwych. O, potrzebuję dokładnie mówiąc 30. No. Potrzebuję 30 futer. A mam na razie 27.
Okej. Ale damy radę. I znajdziemy jeszcze te brakujące trzy. Jestem tego pewien. Coś mi tutaj zaznacza. Aha. Goblina. No ale jeszcze coś nie. Ale tylko gdzie był ten imienny ogr? Nie pamiętam, prawdę powiedziawszy. Nie no, ale grałem w to 2 dni temu. To mogłem zapomnieć. Do tej pory. Ale okej. No więc moje szczęście tak prędzej czy później tam wpadnę. To chyba ja tędy szedłem. I na niego natrafiłem. Aczkolwiek mogę się mylić. Znaczy, mogę, ale nie muszę. Dobra, tutaj są jacyś drwale. Znaczy tutaj powinienem mieć spokój. Dobra. Cóż my tu mamy? Drwal, drwal. Drwal, drwal. Corwyn.
Jak leci?
Martwią mnie te ślady, które znaleźliśmy.
Co to za ślady?
Szablozęby. I to najwyraźniej spore. Wybierasz się do wioski? Posłałem po Borgira, ale się nie zjawił. Ktoś musi się zająć tymi bestiami.
Zajmę się nimi.
Nie ma sprawy. Nie obchodzi mnie, kto je zabije. Chcę tylko, żebyśmy wreszcie mogli wrócić do pracy.
Gdzie znalazłeś te ślady?
Na tamtym wzgórzu, niedaleko od naszego obozu. Uważaj, dorosły szabloząb to nie domowy kociak.
Run dał mi spory zapas szynki.
Już najwyższy czas. Chłopcy zaczynają się niecierpliwić. Niedźwiedź, dawno już tego nie jedliśmy. Najlepiej oddaj resztę bezpośrednio chłopcom.
Chcesz trochę szynki?
Jasne, nakładaj.
Jasne, nakładaj.
Niemożliwe, szynka.
Myślałem, że Run zupełnie o nas zapomniał. To Run przesyła tę skrzynkę, prawda?
Tak, proszę. Przysyła mnie Run.
Czas najwyższy. Co to?
Szynka.
Dobra, dawaj.
Oto twoja szynka.
Niedźwiedzia. Dzięki.
No i gitara. No to teraz jeszcze tylko muszę ubić jakieś kociaki. W sumie to może być...
Przestań używać magii.
Idź sobie.
Widzisz? To nie było takie trudne.
To może być takie średnio problematyczne. Oczywiście o ile się na mnie nie rzucą. Nie wiadomo skąd. Ty, zaraz. A, to tutaj. No i proszę, przypadkowo znalazłem drogę. Wow. No to musiałem niezły kawałek zapierdziulać. Naokoło. Ale dobra, że niby gdzieś tutaj są jakieś... Szabloząbki, tak? No to zaraz. Niech no je tylko znajdę. A. No i są faktycznie. Au. Nie chciałem. Przypadkowo i trafiłem. Już wielce zbulwersowane bizony. Bo przypadkowo trafiłem w nich. W jakiegoś dziada. Kulą ognia. No nie wiem, jak tak można. O, o, o. Tam jest ten ogr. No. Kuźde. Okej. No ale to było poniekąd dziwne. Nie ukrywajmy.
Zabiłem szablozęby.
O, chłopcy się ucieszą. Łatwiej się pracuje. Idź do Runa, otrzymaj.
Tak, pójdę do Runa. Ale to później, stary. Najpierw to ja tutaj widziałem kilka goblinów do ubicia. No jeszcze nie tylko goblinów. A, przewrócił mnie cwaniak. No okej. Dobra. Pytanie za milion. Gdzie ja teraz wyszedłem? No ale teoretycznie jestem tutaj. A jeśli tędy bym pobiegł, to gdzie bym doleciał? Dobra. No chyba, że ja go ubiłem. Albo i nie. No ale w tym odcinku to by było na tyle, więc ja zaraz do was wracam.